Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj zagramy rosyjską konstrukcją ISU-152K. Średnie uszkodzenia tego pojazdu to 750, średnia penetracja 286. Moi kochani, dzisiaj zrobimy konkurs, którego wyniki będą w następnym filmie, także zapraszam. Jest do wygrania 2 razy po 1000 zł. Jeśli ktoś zasubskrybuje ten kanał, napisze komentarz, da lajka, to będzie miał szansę wygrać złoto. Będzie miał duże szanse, bo dużo oglądających nie ma, także myślę, że jak wbijecie 50 łapek, będę bardzo zadowolony. Ruszajmy do bitwy. I kochani, trafiła nam się mapa murowanka, także zasuwamy tam, gdzie jeżdżą wszystkie niszczyciele, czyli w krzaki. Będziemy próbować pić te ciężkie czołgi, które tam będą wyjeżdżały, a na pewno wyjadą, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie mamy tutaj mobilności zbyt dużej, ale i tak nie jest tak źle. Zasuwałem, patrzcie, 33 na godzinę, 34 nawet. Także co tu jedzie? Tu jedzie Skorpion. Jedzie z pomocą Skorpion, czy jakie to... O, jadą mi czołgi ciężkie. Także odważnie ciśniemy. Kolega w Skorpiony też się tutaj pcha. Chce robić wynik. Aha, dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Spróbujemy przewrócić tutaj drzewko jakieś. Może tutaj błąd, że tak przewracam te drzewka, ale jakoś tak mam tu sprawdzony taki sposób. Celujemy w Defendera i niestety tylko gąska. Ale przynajmniej nas nie zobaczył. Co wycofaliśmy? Dobra, przeładowujemy, tylko gąseczka. Może następna bułka będzie lepsza. Czy mamy szansę go tutaj... Oj. Oj, nie wiem, czy trafiłem, czy nie. No troszkę tak lipa, bo znikli mi z zasięgu widzenia. Miejmy nadzieję, że weszło. Nie widziałem, że pocisk gdzieś tam zniknął. Tutaj WK już nam się wyschyla. Dobra, poczekamy chwileczkę na jakiś pojazd, który by się mi tu ładnie wychylił. Nie wiem. Defender nie wychylił. Ani jeden, ani drugi. Chyba się wystraszyli. Chyba to weszło. Nie widziałem, że pocisk gdzieś zniknął.
A, chwileczkę poczekamy. Ktoś mi może to poświecić. Panowie, podjedźcie, a ja wam pomogę, bo taka statyczna gra to jest niezbyt ciekawa. Dobra, jak zaraz nie wyjadą, policzymy do 5, to podjedziemy trochę bliżej i będziemy tam pod górką bili. Te ciężkie. No dobra. Dobra. O, wychylili się i bardzo fajnie się kolega tu w Defenderze ustawił i bijemy go za 782. Zobaczcie, jaka to jest przyjemność uderzenia taki czołg. Dobra, 10, 9. Czy ja zdążyłem? Czy ja zdążę tego Defendera porobić z boczku? Dobra, dobra, dobra. I fajnie się tutaj może damy radę go. O, pięknie, znów za 700, zobaczcie, dwa strzały, 1400 obrażeń, uszkodzeń własnych 0. To jest piękne, to jest moc tego fantastycznego działa, które tu robi robotę. Dobra, Defendery skończone, jedziemy po tego WK, może jak się przestawimy bliżej, to może nam się uda tutaj jeszcze oddać chociaż jeden strzał, żeby był większy banan na twarzy. Zasuwamy. Dobra, jeden już nasz skończony, WK stoi, a my się ustawimy jakoś tak, żeby go... Dobra, dobra, ja się za bardzo przylepiłem do ściany i nie mam teraz... Dobra, tu się ustawimy, kolega. Ło, pięknie, za 760. No na pewno się tego nie spodziewał. Trochę nas dostaliśmy, <laughs> ale jak przyjemnie, zobaczcie. 3 strzały, 2200 obrażeń. No tego kolega na pewno nie przewidział, że będzie tak kiepsko. Dobra, a my jedziemy dalej. Może tu jakiś niszczyciel się pojawi, RHM. Może coś ma lepszy zasięg widzenia. Czy jest szansa, żeby tu coś... Zobacz, one tu są, na pewno tutaj są te niszczyciele. Podjeżdżamy. Może nam się uda coś poświecić. Chciałbym tutaj coś trafić jeszcze. O pięknie! Za 660 kolega wyłapał. Naprawdę fantastyczny strzał, który tutaj zrobił robotę konkretną. Dobra, widzę tam 3 niszczyciele. Czy jeszcze jeden tu będzie? Dobra, podjeżdżamy. Próbujemy jeszcze koledze tutaj jakiemuś przydzwonić. Tu jeszcze mamy szansę na jakiś strzał, zrobienie jakiegoś jednego strzału. Czy tutaj jeszcze jest jakiś niszczyciel? Może Arta? Niech zrobi mi niespodziankę i powie, że tu jest coś. O, oj, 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 o, jest kolega. O, bułeczka, i mamy już 3600. RHM, biedactwo. Oj, spłynął po naszym spodzie. Zobaczcie, jak to pięknie działo robi wyniczki. Naprawdę, aż się chce tym grać. No, fantastyczny pojazd, który Sprzedaję bułę za bułą 3670. No chyba już tej arty nie dojedziemy, będą szybciej i jakieś inne pojazdy. Tak jest. Dobra, tam gdzieś jeszcze jest Skorpion, pewnie zabunkrowany. Już się wystraszył, zobaczył, że sojusznicy giną jeden po drugim. Tak pięknie. Dobra, jeszcze może coś przypilnujemy. Tutaj jakiś strzał. O, czy jest szansa? O, nie trafiliśmy. No szkoda. Szkoda. No szkoda. Ale jesteśmy zadowoleni z wyniku. 440. Odbiliśmy tym pojazdem. Zatańczymy taniec radości na koniec. Także jedziemy. O, i kochani, druga klasa, 139 tysięcy zarobiliśmy. Wynik drużynowy jest 4400, jednak weszło tam w ciemno. 4400 żeśmy zrobili, jednego fraga, 1009 expa. No piękna bitwa siadła. Jesteśmy 63 389 do przodu. I kolejna bitewka. No i kochani, trafiła nam się mapa Dębina. Już teraz tak kolorowo nie będzie. Mamy dziesiątki w drużynie przeciwnej i w naszej też. Także nie jesteśmy na żadnej topce. Zobaczymy, co przebija ten pojazd, będąc na wyższych tierach. Dobra, jedziemy. I spróbujemy tam strzelić, jak się uda. Na razie z dystansu nie będziemy się pchali, bo szkoda, bo ten pojazd akurat za wiele nie dinga. Jedziemy. Tak. Dobra, spróbujemy jak zwykle przewrócić to drzeweczko. Nie wiem, czy nam się uda. Oj, ten LTK to jest niebezpieczny przynajmniej dla nas, dla naszych pojazdów, żeby on tu za dużo nam nie poświecił. O, co tu mamy? STV mamy. Leopardzik już przyjechał. Uhuhu. No chyba będziemy przegrywać na flankę. Już tak widzę, że nie jest ciekawie. Ło, piękna bułeczka weszła za 845. Zobaczcie, obieg 430. Na pewno nie jest zadowolony po tym strzale. Ja owszem. I zobaczcie, jednak przebija te wyższe tiery, także bez problemu. Fajnie się ustawił kolega. Było na zielono. Czy ja tutaj mogę strzelić tego kolesia w Progetto? Czy on się tu wychyli? Będzie na tyle nierozważny, żeby tutaj wychylić i przyjąć bułeczkę ode mnie? Oj, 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 przestrzeliłem. No szkoda. Mam nadzieję, że mnie nie widział. Dobra. Przeładowuję. Kolegom trzeba dać znać. Chciałem go... Nie, dobra, nie skończymy. Uszkodzenie po wykryciu dostałem, ale fajnie, przyjemnie. Dobra, zasuwamy do przodu.
Szukamy. O, bo, to nie był dobry pomysł. Oni tu są, oni tu są. Dobra. Oho, ho, oho, ho, dobra. Dostaję bułki z boku, trzeba uciekać. Do tyłu się wycofać, bo nie ma sensu. Nie myślałem, że oni tu są. Tego nie było widać. Tego nie było w planie, żeby oni tu się ukrywali. Dobra. My się cofniemy. Troszeczkę żeśmy się cofnęli. Teraz się ustawimy pod snajpę. Dobra. I czekamy chwileczkę. No musimy mieć jakieś światełko i widzieć ich, bo nie będziemy. To bez sensu tak się pchać do przodu. Zobaczymy, czy ja tego mogę tutaj pacnąć. Nie. No dobra. Leopard nam uciekł. Fajny cel by był, żeby go tam trafić. No niestety uciekł. Kurczę, boję się, że jak podjadę, to znów dostanę spota. Dobra, zaryzykujemy. Jedziemy z naszą ekipą. Choć trzeba w końcu jakąś flankę trzeba wygrać. Mam nadzieję, że to będzie nasza flanka, że my tu przejdziemy, my będziemy robić obrażenia i cisnąć do przodu, bo przecież taka maszynka, ona musi robić jakieś obrażenia. Ja nie mówię, że po 1000, ale po 999 byłoby fajnie. Tym pojazdem robić obrażenia. Dobra, tu jest jakiś EBR, dobra, czy on mnie widzi? Możliwe, nie, może nie widzi. Nie dostałem spota, to chyba mnie nie widzi. Ale o, koledzy już tu, o, jest 3-2. Dwulufowiec pewnie będzie chciał tutaj przyjechać. Aha, dobra. Się fajnie wychyla. Nie, on jest tam jeszcze, on jest tutaj na otwartej przestrzeni. Dobra, my o, wo, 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 wo. O, bułeczka, ale kolega się nie spodziewał. Weszło za 737 w tym leopardzie. Właśnie liczyłem na tego leoparda, że ona tak bezmyślnie troszeczkę wyjedzie, a my się cieszymy. No, tak jak się mówi, że każdy robi damage. Podjeżdżamy teraz. Próbujemy jeszcze raz tego sieknąć, albo Leosia, albo może tego Isa przycelujemy i nam się uda chociaż jeszcze jedną bułeczkę mu tam koledze sprzedać. Ja będziemy mieli... O jajku, no. Ten leopard. Czemu ja go nie widzę tego? O, widzimy, widzimy gościa. To jest fajnie skończony, dobra. Czy mi tu może ktoś pomóc? Czy ktoś mi może pomóc? O, dobra, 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 dobra. O, no trudno. Przegraliśmy bitewkę. Tak mi się wydaje, bo jest flanka, tutaj dostajemy. Ale fajne obrażenie żeśmy zrobili. 2261, 240 odbite. No kołowiec nas porobił, ma mobilność niestety, ale zrobiliśmy robotę. Swoje zrobiliśmy, także czekamy na raport. A więc kochani, mamy raporcik. Niestety porażka. Wynik drużynowy zrobiliśmy 2261 obrażeń, 426 expa i 19 tysięcy zarobione. Także kochani, da się tym grać. Naprawdę da się tym grać.
To ja mogę osobiście powiedzieć o tej maszynce. Rosyjski niszczyciel z cudownym trolem, świetnie bije. 3 strzały wystarczą w bitwie, żeby zrobić fantastyczne wyniki. To już są gdzieś około niebieskich statystyk, bo to 2200, to już są niebieskie statystyki. Zrobicie 4 strzały, macie fioletowe statystyki. Jeśli chcecie to robić WN-a. Przebija wszystko. Czy to będzie ósemka, czy to będzie dziewiątka, czy dziesiątka. Bije <laughs> średnio 750, ale naprawdę grałem mnóstwo bitew, gdzie robiłem wysadzenia, takie one shot, naprawdę te one-shoty bardzo często się tu zdarzają, także jak będzie okazja, funijcie sobie tą zabaweczkę, daje dużo frajdy. I naprawdę, jeśli chodzi o jakość tego pojazdu, jest fantastyczna. Jak na razie z tych pojazdów, które oceniałem, to jest chyba jeden z lepszych. Naprawdę daje tyle radości z takiego strzału za 1000, gdzie strzelamy i naprawdę mogę Wam polecić. I kochani, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, napisać komentarz i dajcie łapkę. Oczywiście komentarz napiszcie ze swoim nickiem WOT, bo macie szansę na wygranie złota, 1000 złota, także zapraszam na następny film, będzie losowanie. Hej!